Hej mamo, co na obiad?
Cześć, fasolka i klopsiki.
O, to spoko. Wiesz co, rodzice Karola stwierdzili, że zaczną działać z tym kredytem i dlatego obiecałem im, że dowiem się u ciebie co i jak.
No to super. Wiesz co, to wcale nie jest takie trudne. Na początek wystarczy zrobić kilka rzeczy. Przede wszystkim należy skompletować całą umowę razem z załącznikami i ewentualnymi aneksami, a także jakimiś regulaminami, jeżeli były razem z umową. Zazwyczaj nie jest tego dużo, więc roboty też nie będzie zbyt wiele. I te wszystkie dokumenty należy przekazać do prawnika, który dokona analizy i zobaczy, co się z tą umową da zrobić. Taka analiza zazwyczaj jest nieodpłatna, więc nie trzeba się martwić o pierwotne koszty. W międzyczasie należy zwrócić się do banku o wydanie zaświadczenia o historii kredytu.
Za to się płaci?
No niestety to jest zaświadczenie odpłatne, ale w niektórych bankach istnieje możliwość samodzielnego wygenerowania takiego zaświadczenia z systemu bankowego. No i wtedy można zaoszczędzić na kosztach.
No ale po co jest w ogóle to całe zaświadczenie?
To jest bardzo ważny dokument, dlatego że na jego podstawie możemy wyliczyć wysokość roszczeń. Taki dokument zawiera na przykład informację o tym, w jakiej wysokości kredyt został wypłacony, i to zarówno w złotówkach, jak i we frankach. Następnie zawiera informacje na temat wysokości wszystkich płaconych rat, też w przeliczeniu na złotówki i na franki. Mamy też dzięki takiemu dokumentowi informacje na temat oprocentowania kredytu oraz o wszystkich innych opłatach, które zostały pobrane w związku z zawarciem takiej umowy, czyli na przykład koszty ubezpieczenia, prowizji itd. I na podstawie tych wszystkich danych nasi analitycy są w stanie dokładnie wyliczyć wartość kwoty, której można dochodzić w sądzie.
No dobra, ale to teraz mi jeszcze powiedz, jak wybrać tego dobrego prawnika, bo to wcale może nie być takie łatwe.
Oj, to może być bardzo trudne w obecnych czasach. Ale to Ci powiem zaraz, tylko pomóż mi z tą fasolką.
Dobra.